Pewnie drużynę Cracovii, no i awansowała do pół okrążek. I teraz przejęcie Oświęcimianie. Jest sytuacja, strzał na bramkę, a minuta siedem sekund do końca kary. Zamieszanie przed toruńską bramką. I jest pierwsza bramka! Jest pierwsza bramka. Z tego co widzę w uściskach kolegów. Już chcę wypatrzyć zawodnika. To z numerem, to z numerem siedemdziesiątym szóstym. Mocno uderzyć zawodnik z Torunia, kapitan Sokołów. Teraz poprawka, jest dobitka i z numerem dwudziestym drugim z bramkę zdobywa Kacper Ziarkowski, wyrównujący gola, więc coraz większe emocje na lodowisku w Oświęcimiu. Szybko odpowiedziały toruńskie Sokoły, wyrównały stan rywalizacji jeden do jednego. No ciekaw jestem, jaka będzie odpowiedź. Zagranie w okolice bramki, no i teraz duża szansa dla Torunian. Będzie dobitka, jeszcze tam chyba słupek. Duże zamieszanie przed oświęcimską bramką. Teraz jeszcze raz Ziarkowski, Ziarkowski, ale pewnie Maksymilian Kura, Ziarkowski. No i Unia już w hokejowym zamku. Mocne uderzenie, ależ przykropił grający z numerem siedemdziesiątym w ekipie oświęcimskiej Roman Szczowierowski. I mamy dwa do jednego. Szybko Oświęcimianie wykorzystali tą karę Osmołowskiego, który jeszcze nie zdążył dobrze rozsiąść się na ławce kara. Już ma. Nakręcają się tu, stukając o bandę zawodnicy ze Oświęcimia. Ziarkowski tu przy niebieskiej. Tym razem podał na lewą stronę do kapitana Sokołów. Ten dobrze rozegrał i do pustej bramki już tylko pozostało wpakować krążek Rafałowi Podbornemu i mamy dwa do dwóch na początku drugiej tercji. Rozklepali Michał Wiwatowski z Rafałem Podbornym oświęcimską obronę i mamy dwa do dwóch na lodowisku w Oświęcimiu. Torunianie z lewej strony. No i ładnie ściął, zjechał w stronę bramki. To z numerem dziewiątym chyba znów. Tak, Jakub Podborny zdobywa drugą bramkę dla ekipy Sokołów. No i mamy już trzy do dwóch dla zespołu z Torunia. Szybko był faul, ale szybka akcja Sokołów, dwójkowa, dobre podanie na lewą stronę. No i to musiało skończyć się bramką. Nie dał rady Maksymilian Kura i gola chyba zdobywa, z tego co widzę, tak, z numerem dziewiątym Podborny, jego trzecia bramka w tej tercji. Podborny rozstrzelał nam się tutaj.
No i zaczyna ekipa Sokołów odskakiwać Oświęcimianom. Tutaj nie odpuszcza. Dobrze krążek podany do Witka. Witek mocno uderzył z dystansu, ale pewnie. Sędzia nie potraktował tego jako faul. Torunianie z najbliższej odległości, jest bramka. Nie ma gola. Pokazuje arbiter, że był spalony w polu bramkowym. No, zagrała mocniej. No i teraz bardzo dobre podanie, chociaż lekko spóźnione na prawą stronę, ale wykorzystał to grający z numerem piętnastym Ilia Bajda. Wydawało się, że troszeczkę spóźnione to podanie, bo był tam obrońca, ale przymierzył ładnie Ilia Bajda. No i mamy cztery do trzech. Ja tak mm, chciałem tej trzeciej bramki dla Oświęcimian, bo mamy w tej chwili kontakt cztery do trzech, prowadzą Sokoły. Wejście Torunian wyrównali, odskoczyli na dwie bramki, ale Unia e, zmniejszyła tę Tomku. No i przejęty krążek jest z numerem siedemnastym, sam na sam, ależ wpakował ten krążek do siatki Daniło Bajda. No i mamy remis cztery do czterech, tak sennie Ziarkowski jeździł sobie z krążkiem, holował go na linii niebieskiej we własnej tercji, stracili gumę Torunianie, przejął ten krążek Daniło Bajda i mamy remis cztery do czterech. Teraz krążek przejmuje Daniło Bajda. Solowa akcja i krążek koło lewego słupka. Wydawało się, że oszuk. Ziarkowski. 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 Ziarkowski i piękna bramka po solowej akcji Ziarkowskiego. Rzucił się na taflę w geście radości. Załamani zawodnicy z Oświęcimia nie mogli e, zatrzymać e, Kacpra Ziarkowskiego, który zdobywa piątą bramkę dla ekipy z Torunia. Jeszcze trzy minuty dwadzieścia pięć sekund do końca tego meczu. Nie może załamywać się Oświęcimianie tej wyrównującej bramki. Pokazali już, że grają ambitnie. Bajda, Kukla. Uderzenie do bitka, jest bramka! Jest bramka wyrównująca. Wielka radość w boksie trenera Stachury. Znaleźli zawodnicy e, i radość, radość naprawdę wielka e, w, w boksie oświęcimskim. Znaleźli zawodnicy Unii e, drogę do bramki. E, Drogę do bramki. Będziemy ją oglądać czterech na trzech. W przewadze grają Oświęcimianie jeszcze czterdzieści pięć sekund. Przy niebieskiej Szoferowski na lewą stronę. Uderzenie, jest bramka! Zdobywają Oświęcimianie bramkę. Wielka radość w boksie, ale nie tylko na tafli. I patrzę, kto zdobył tego gola. To z numerem nie mogę dopatrzyć już, żeby nie pomylić, ale rzucili się koledzy na zdobywcę bramki.
No niezwykłe emocje.